Byłem komando babcią i uciekłem łodzią od Granny w Robloxie. Pff. Amatorzy, no amatorzy, no amatorzy, no. Chodź tu. Mogę trapa. No i co mi zrobisz? Jestem komando babka. Ech. Już trzech nie ma. Czterech. Easy. Sky Resort, ale jak tą mapę chciałem przechodzić, a nie załatwić innych. Dobra, dostanę z mojego banana. Dobra, mam banana do atakowania. Wow, jak to wygląda, jaka ta mapa chyba jest duża. Jak ta mapa chyba duża, co? I see you, I see you. Ping pong. I teraz z mojego banana ci przypierdzielę. <laughs> Ja się lubi też kampić. A to tak kampić. Wygrałem S. Jej, mogłem wybrać mapę. Tylko uciekanie tutaj od tej babci to jest katastrofa. Bo to playerzy grają, a nie bot, tak jak w granny multiplayer. Mhm. O, są inne osoby. Babcia bez kampów. Nie kamp się po prostu. Safe place. Odblokowany. Czy tu można po prostu sobie przejść? A, można. On ma security. Okej. Ja mam crowbar. Serio nie można tędy przechodzić. Handwheel.
Mam handel. Już nie ma babci, nie no. Ja chciałem z babcią. Dobra, idę zakręcić kółki. Patrz, jak zakręciłem pięknie. Jesteś zadowolony z tego powodu? Ja bardzo. Zabrałeś mi crowbar! Na mnie chyba wie, co z nim zrobić. Ale item tutaj ten jest mój. <laughs> Jestem złodziejem. Lubię kraść. Co teraz? Jak to jest szybko odblokowywane, ja pierdzielę, nie to co w Granny multiplayer. To jest wszystko tutaj łatwe. I tyle. Dosłownie. Można tu jakikolwiek bołtki. Ciekawe, czy mogę już bołtki. Hmm. Tego włączyć nie można. Hmm. Tutaj to jest, a czy tu coś jest? Nie ma. Oxygen, serio. Padlock key. Pytanie mam pewne. Co ja trzymam w ręku? Wiem, co trzymam. Padlock. On ma safe key. Nie można włączać ani wyłączać. Jest tu ucieczka helikopterem? Nie ma. Cutting pliers. Nie ma tu ucieczki helikopterem. Przez to można przejść. Ja myślałem, że to zabija. Nie, no proszę was. Ta gra jest dziwna. W takim razie to jest tylko jeden, es- a nie, są dwa escape, okej. On ma boat, ja mam boat steering wheel. Będziemy współpracować czy trollować? <clears throat> Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha ha. <laughs> Wow. Dobra. Dobra. Uciekłem pierwszy. I escaped. Nie to co inni. We trójkę tam są. Zeskoczę. Komando babcia. <laughs> Dawaj! No kurczę! <laughs> Taki zeskok z dachu. I nie pykło. Nie wierzę. Mogę go tak sięgnąć. Co jest? Czy będzie tu gdzieś ktoś chodził? Ta. Jest tam ktoś. Kurczę, widzi mnie? Jest! Komando babcia. Jeszcze jakiegoś cwaniaczka mamy żywego? Hmm, hmm, hmm. Czy on chce zobaczyć komando babci? <laughs> O kurczę! <laughs> Nie no, to jest niesamowite. Jak się udało kogoś tak zarypać?
Po prostu niesamowite. Mamy tutaj czołga, czy nie mamy? Wątpię. Po prostu przejścia są. Co jest? Mogę po drabinie. Znów jestem babcią. Jak widać w odcinku tym będę ciągle babcią. Do you want to play a hide and seek? <laughs> Ciało niech tam sobie leży. Ale to musi być dziwne, jak babcia na ciebie patrzy z takim bananem. I z czapką Mikołaja. Nie da się tam zgliczować. Okej, to jest plan. Żeby dać tu pułapkę tak za drzwiami sobie. Mogę widzieć, czy ktoś tam jest, czy nie. Siema! Babcia cię zaatakowała. Dobra, wychodzimy sobie. Po drabinie mogę jeszcze chodzić. Kto chce z mojego banana dosyć tak mocno. Ktoś tu hałasował, sejfki zdobył. Czy on tutaj mógł zrobić coś dobrego? Być może do samochodu. Mhm. Ajajaj z tymi tam osobami, no naprawdę. No. W życiu babkę się bawimy. Noż ja pierdziel. Easy win, easy win. Siema. Czy chcesz troszkę bananów?
Ale po co tak uciekać? No od babci. Hmm. Kto to tak hałasuje w moim domu? Dogonić! Yes! I może się kampić. On się nie spodziewa. Komando babki! Nie! Jest! No nieźle. Już dwóch osób nie ma. Czy ktoś tu znalazł dostęp do tej szafki? On mnie zauważył, to jest... No i co? No i po co ci to w ogóle? Hmm, hmm, hmm. Tam jest jakiś śmiałek. Czy chcesz od komando babci dostać? Jest! Nie no, to jest niesamowite. Mogę tędy zejść? Mogę. Daję radę. Tutaj mamy śmiałka. Ajajaj, trzeba było się wziąć na dach. Nie widzisz babci? Czyżby zaraz była komando babka? Tak! A jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa pa!